Zaczynamy! Nic mnie nie powstrzyma. Bzz, dajesz! Pikachu! Jestem gotowa! Moc Pika!
O.
Jednym dotknięciem?
Hmm? Nie.
O nie, iskierki! Pika płomień?
Co się dzieje? Nara.
Zostawiaj mnie!
Ty, ze mną natychmiast.
Ale...
Jesteś aresztowana.
Pika!
Stój prosto, nie ruszaj się, trzymaj to.
To był wypadek! Puść mnie! Aha! Pika!
Co? Czas na blokadę mocy. Tego mi trzeba. Na twoim miejscu nie byłbym taki szczęśliwy. O, dopadnę cię. O. Hmm, spróbuj teraz.
Ha! O?
Hmm, w porządku, spróbujmy jeszcze raz. Mhm.
To takie smutne!
Hmm? Co? Gdzie? E, e, tylko nie moje pączki, czekaj.
Pika pychotka!
Nie.
A?
To moje, nigdy nie dzielę się swoimi przekąskami.
Zostaw mnie! A!
Mhm. Do klatki. Koniec z gierkami. <laughs> Pika, płacz ile chcesz. <laughs>
O, ale wredne!
Kolejny sukces. Tak jest. Już idę. O.
A? A? Mniam, mniam! A? Pożyczę to sobie! A, spróbujmy! Wystarczy tylko cię wyciągnąć jak najdalej! Mm, już prawie! Pika, jej!
Mm. Mm. U, proszę, proszę. Nadchodzę.
Mam cię!
No, cześć. Mm, to moje. Moje klucze zasługują na całusa.
To niesprawiedliwe!
Hmm, dobra, sprawdźmy, kogo tu mamy. Hmm. Pikachu tutaj. Hmm.
A? Hm, dziękuję! Mam pika pomysł! Mm, mhm, ha! Gotowy na wyprawę! Pika! Czu, czu, czu! Do Domu Pokemonów!
Ma posmak Pikachu. Pika. Tak, miałem rację. Co to oznacza? Hmm, miał. Przekonajmy się. Co mi chcesz powiedzieć, Pikachu? Hmm, trzeba to zbadać. E, zabawa, zabawa. O. O, muszę się skoncentrować. Trzeba połączyć wszystkie wskazówki. To ciężka praca. Mm, gotowe. Mm, to nie ma sensu. P, O, M, C, Y, coś tu nie gra. Teraz lepiej. P, O, M, O, C, pomocy! Aha. Czy on no, potrzebuje mojej pomocy? Mojej pomocy? Co to oznacza? Mm, ta wiadomość. Mm. Wiem, chodź ze mną, chodź! Miau. Komisariat to poważna sprawa. Mm, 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 mm. Złaź ze mnie. Patrz!
Co robić?
Pikachu! O tak. Kamień, papier, nożyce. Okej. Okay. Mm, to dziwne, włączył się alarm. Znowu musimy zadzwonić po serwisanta. Nieźle. Jestem jak guma. Mm. Pikachu, tutaj!
A? Miau!
Pikachu! Zaraz uwolnię cię moimi eleganckimi pazurami. Mm. Mm. To trudniejsze niż się wydaje. <laughs> Tej kici przyda się nauczka. Mm. Mm. Mysz, miau. Zabawa, zabawa, miau, miau. Głupi kotek.
No weź!
Mam cię. E? E? O, o, nie udało mi się.
Nie wierzę w to!
<laughs> Łatwo poszło. Nie. <laughs> Witaj w nowym domu. <laughs> O, umieram z głodu. Wow, perfekcja. Po takim wysiłku przyda mi się wyżerka. Zasłużyłem. <laughs> Cześć, maleńki. Mm, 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 pychota.
O, o, mm, jestem taka głodna.
Mm, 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 mm.
Mm, mm, dlaczego się nie podzielisz? Pikachu! <laughs> Tylko troszeczkę.
Mm, mm, mm. Nie. Mm. O, no, zawirowania w brzuchu. Muszę uciekać. Szybciutko, szybciutko.
<laughs> Poszedł sobie. Teraz mam szansę. O, nie mogę użyć mojej mocy. Pika, pika.
Ja ci pomogę. Miau. Czas na błyskotki. Chodź tutaj.
Naprawdę?
Miau.
Pika, Wow! <laughs> Dziękuję! Proszę się otworzyć! <laughs> Tylko po cichutku. Pikachu! Niam, niam! Baterie! Moja ulubiona przekąska! A, Pika! A? Już wracam! Nawet nie zauważy!
Żartujesz sobie? Halo? A klucze? Serio? Hmm, wróciłem. Lżejszy niż kiedykolwiek, gotowy do akcji. Hmm, hmm. Pikachu? Pikachu? Hej, Pikachu!
Podobają ci się moje oczka?
O, jakie słodkie. Nie patrz na mnie tym szczenięcym wzrokiem.
Spójrz w moje oczy, Pika!
A, a, słodziaku. Tego ci trzeba? Oho. Wypuszczę cię. Jesteś wolna.
Pika bezczel! Ha?
Super! Proszę, możesz iść do domu, kochanie. E? Miau!
Znowu to zrobiłam!
Ty do środka i to już.
O, nie chciałam! Pożałuję, że byłeś dla mnie taki okrutny! Pika, pika!
Słyszę cię!
Potrzebny nam plan. Haha.
Mm, mm, wracam do pracy.
Widzisz to, co ja? Hej! Przyszliście po mnie!
Gotowa?
Urodziłam się gotowa.
Hej! Kim jesteście? Szukamy tego niewinnego Pokemona. Wolność dla Pikachu? Tak, wypuść go.
Aha!
Hmm, coś tu nie gra.
Wąsy mi odpadają. O nie! Serio?
Hmm? Jesteście aresztowani!
A, w tę stronę!
Co za przerażający facet.
Jaki sprytny! Hej! Chodźmy do domu.
Okej.
O! Nie ma jak w domu. Myśl, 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 myśl.
Jestem już taki zmęczony.
Słuchaj, nie możemy się poddać. Plan B. Muszę tylko znaleźć kogoś silnego.
Um, e, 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 wiem!
O, właśnie kogoś takiego nam trzeba. Mua! Wzywam cię! Czy ktoś wzywał Jigglypuff? Oto jestem! La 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 la, Jigglypuff jest gotowa do akcji!
Nowy przestępca.
Uderzenie muzycznej mocy! Bum!
U, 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 u. U, no ty. Ha, myślisz, że pokonasz mnie muzyką, co? Ja mam własną muzykę. <laughs> Twoje ataki są daremne. Elegancko, jestem gotowy. Żegnaj, kluczu mielinowy.
O nie! O! A masz, perfidny gliniarzu, to muzyczne show! Stawiam dychę, że wygra! <laughs> O, o, o!
Super, to było łatwe.
A, dość tego!
Co? Co to było?
Dość już tych policyjnych sztuczek! Pyka, pyka! O, wow! Pokeball! Wybieram cię! Wow! Pika? Wow! Uuu, Pikachu!
Hej, on jest mój!
Pika!
Wow, Pikachu, zawsze chciałem tego spróbować. <laughs>
Pika? Ciu! Mm, Pikachu! Pika, pika! O, Pikachu! O, przyjacielu! Hmm, pomogę ci. Trzymaj się, Pikachu. Sprawdźmy twoje serce. Chyba jest dobrze. O, za wcześnie. Tracimy go. Chyba że to naprawię. Hmm, proszę, proszę. Zacznę od najgorszego. O, zacznijmy. Przyda się pudełko babci. Zawsze działa. Babcia będzie dumna. Jedziemy!
Auć! O, e, sorki. Mm, mm, mm. I ostatnie pociągnięcie. Popatrz, babciu. <laughs> Nieźle. Huh? O, jeszcze oko jest do zrobienia. Hmm, wiem.
To ja tu śpię.
E, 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 dziwnie wyglądasz.
Dzięki tobie.
Sorki, dzieciństwo. A to dla ciebie. <laughs> O, serce jeszcze nie bije. O, co? O nie! Pikachu! Hmm, ekstremalne problemy wymagają ekstremalnych działań. Nie martw się, mały. Uratuję cię! O, jak dobrze! Masz mnóstwo waty. O, o, nie wierzę! Co to za wypełnienie? Ech, nie, to ci w ogóle nie służy. Robale? Serio? Czym ty się żywisz? Okej, nie chcę wiedzieć. Ech, mm. Pikachu potrzebuje serca. E, nie, nie to. O, Pokeball! Serce bateria! Nieźle. Właśnie tego mi trzeba. Powoli, ostrożnie. Jest! Ostatni krok. Mm, mm. <laughs> Haha, gotowe! Babciu, rządzisz! Mm. <laughs> O, co? Serce nie bije. Hmm, dam radę. Może trzeba cię naładować. E, co? E, to nie działa. E, hmm, okej. Trzeba ci pełnej mocy. I to mi się podoba. <laughs> Tak! Ładuj się, mały! O, wow! O, o, auć! O, błyskawice!
<laughs> Co jest? A? Ej, przecież wczoraj płaciłem! Ej! Roxy, co ty tam robisz?
<coughs> Co się stało? O, o! Co za jeden! Pika! Wow! Nic ci nie jest? Ale ja...
Roxy, otwieraj!
Tata? Kryj się! Pika, pika, pika!
Roxy, co ja mówiłem o drzwiach?
E, sorki, zaraz otworzę.
Co się stało?
U mnie spoko, dzięki. Pika, pika!
Otwórz drzwi!
Pikachu! Pikachu! O, cześć, tato!
Czemu trzymałaś drzwi?
Eee...
Co za syf! Rany boskie, Roxy, coś ty tu robiła?
<laughs> Sorki, posprzątam.
A to co? O, jakaś nowa pufa?
O, e, e, nie!
Hmm, siądę sobie. <laughs> Hmm.
O, o, biedny Pikachu. O.
Ale miękka! <laughs> O, co ja mam w nosie? O, oj. Ech, lepiej gdzieś go schowam.
Pika! Pika!
Pójdę wytrzeć nos. Ten, posprzątaj pokój.
E, e, Okej. No już, chodź. Pikachu, wszystko gra? Pika, pika! No, tak się cieszę, że nic ci nie jest. Oj, tata miał rację. Straszny tu bałagan. Ech, czas na sprzątanie. Pika, pika! Pomożesz mi? Pika, pika! Pikachu! Pika, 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 pika! Mm, wow, szybki jesteś. Wow, jak tu czysto. Pora iść spać. Muzyczka. Gotowi na hiciora? O, fajna nutka. Dobranoc, Pikachu. O, dajesz, Pikachu. Niezłe ruchy. Elektryzująca ta muzyka. Pika, pika. Ha? O, Pikachu. Co to jest? Pika. Ha? Pika, pa.
Córcia, nie widziałaś może moich baterii? A? Potrzebujesz wszystkich? Ale walą.
Eee.
Działa! A, ha, pożyczę sobie kilka, okej? A? O, ale naładowana. Dobranoc, córcia.
Mniejsza. Idę spać. O, ale to trudne. Głupia praca domowa. O, chyba że ktoś mi pomoże. Pikachu! Masz ochotę na coś smacznego? Pika? Uhu! Pika! A! Chwilkę. Dam ci je, ale potrzebuję twojej pomocy. Pika, pika! Pika, pika! Fajnie mieć Pokemona. W końcu przejdę ten poziom.
A, a, o! O, skończyłeś! Hmm, e, dobra. Umowa to umowa. A, huh? Nie znacie matmy w Pokeświecie? Pikachu! Hmm.
Pika?
Jesteś taki uroczy. Hmm. Mniam, mniam. Mm, mm, mm. Mm, żółtej szynki to jeszcze nie widziałam. Mm. Mm.
Pika?
Ach, masz brudny pyszczek. A, wytrę cię.
Pika!
Nie uciekaj. Hmm.
Pika, pika, pika!
O, okej. Pora na nowy fortel. Hmm. Pikachu, powiedz ser. <laughs>
Pika?
Hmm, znacznie lepiej. A, nie ruszaj się. <laughs> Ciekawe, czy czekolada cię naładuje. I już.
Pika? Pi? I?
Teraz mogę zjeść. Mm, mm. Noc filmowa.
Pika?
Mm. Spójrz, mój ulubiony fragment.
Pika!
Eee, serio?
Pika, pi! Pikachu! Pika, pika, pika! Pi, ha!
Eee, Pikachu!
Pika, pi!
O, ja tu oglądam.
Pika!
<laughs> Co to? Pikachu!
Pika?
Dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Mm. <laughs> Huh? Przestraszyłeś mnie! Czekaj! Chodź tu! Jedziemy! Gotowy? Lecimy! Dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Aha! Pikachu, czekaj! Pikachu, przeładujesz mi telefon!
Pika?
O, nie wybuchł. O, moja lampa! O, pachnie spalenizną. Popsuła się.
Pika, pika!
To chyba niebezpieczne. O, działa! Dziękuję, Pikachu. Jedziemy! Dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head. <laughs> Rządzimy!
Wow, fajny TikTok.
No.
Patrz, to ona.
Wow.
Siemka! Co u was? Hej!
Roxy, Roxy.
Gdzie twój Pokémon?
A, tak.
Chodźcie, pokażę wam!
Okej.
Pika?
A? Pokeball? Haha, zobaczmy, kto jest w środku. Dawaj, otwórz się.
Mm, co to jest?
O, o.
Ha?
Ha, masz małe pokebole na twarzy. <laughs>
Co?
Patrzcie teraz, jest. Widzicie moją duszę? <laughs> Przyjrzyjcie się dokładnie. A. Wysłane i... Co? Jeden like? No. Nie ogarniam. Hmm. A gdyby... O, mam pomysł. Potrzymaj, mały. Akcja! Witajcie w dzisiejszym tutorialu. Pikachu! O, na zdrowie. Przyda nam się dużo. Idealnie pasuje do moich oczu, prawda? No, już jestem piękny, ale to nie moja finalna forma. Gotowe. <laughs> Przypominam go? <gasps> Mama zostawiła mi wiadomość. O, dziękuję, mamę. O, dziękuję, mamę. Oj tam, oj tam. O, mam pomysł. Moja praca to być kreatywnym i boskim, mamę. Nie zrozumiesz, teraz muszę się skupić. Ach. Jestem influencerem, mamę. <gasps> Wiecie co? Siup, twój nosek gotowy. <laughs> Co to za słodziak? Nice. Okej. Następny krok. Włosy. Roszpunka może się schować. Rozczesujemy. Ha. Co? Mniejsza.
Mam pomysł! Komu tu? Pomożesz mi? Rób swoje, mały. <laughs> Uuu, okej, czas na... A, co? E, a! <laughs> Czekaj, czekaj. Znacznie lepiej. <laughs> A, co jest? Uh, dziesięć na dziesięć. A teraz? A, po co to nożyczki? Hm. Już. Te dwie niecnoty to kłopoty. Uuu. No. Nice. Aha. Co to za król bez korony? Moja będzie nieco spiczasta. Aha. Nieźle. O, sprawdźmy. A? Hmm. A! Brakuje mi takich rumieńców. Do dzieła. Archie? Uh, naturalny blask. A teraz pora zabłysnąć. You spin me right round, baby, right round. Woo, woo, woo. Hono tu. Dzięki, mały. Mua. Teraz wymiatam. Spróbujmy jeszcze raz. A? Pikachu, wybieram cię. A! A! Jej, ile lajków! Wow!